Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy na kolejowej linii 133 Dąbrowa Górnicza Ząbkowice Kraków Główny. Przyjechałem tutaj dzisiaj, bo pogoda jest ciut lepsza. Zainteresował mnie pociąg Intercity Morcinek, który jest od jakiegoś czasu realizowany na EZ-cie ED74, popularnie zwanej Edytą. Te EZ-y miały takie swoje historyczne problemy. W tej chwili są wszystkie techniczne problemy w nich zlikwidowane. Zostały wcielone do PKP Intercity i obsługują ruch pasażerski. No i właśnie pociąg Intercity Morcinek z Lublina do Katowic jest realizowany na tym EZ-cie ED74 i po niego tutaj przyjechałem. Ze względu na to, że ostatnim razem jak byłem, pogoda nie była zbyt zachęcająca, godzina jest dość późna, bo pociąg jedzie po godzinie 20 tutaj u nas w Dąbrowie Górniczej. No i te nagranie mi się nie podobało, a także zdjęcie przede wszystkim mi się nie podobało. Możecie to sobie zobaczyć w filmie tam 2 czy 3 dni temu wrzuconym. Linia kolejowa 133 odżyła pasażersko. Przesunięto tutaj dużo pociągów z Krakowa, które do tej pory jeździły przez Miechów do Częstochowy. Teraz PKP Intercity postanowiło korzystać ze zmodernizowanej linii 133. No niestety wszystkie te pociągi, tak jak w Krakowie zaczynają, tak w Częstochowie jest następny przystanek. W drugą stronę jest dokładnie ta sama sytuacja. Dąbrowa Górnicza, tutaj Ząbkowice jest niestety pomijana. Do dzisiaj nie ma połączenia z Krakowem, nawet takich zwykłych pociągów typu przewozy regionalne czy tam koleje śląskie. Trzeba jeździć do Katowic, żeby się dostać do Krakowa, mimo że mamy tutaj powiedzmy 60, no maksymalnie 70 km. Może to się kiedyś zmieni. Cieszy mnie, że na linii 133 ruch pasażerski się pojawił. Dzięki temu linia zrobiła się bardzo żywa. Nie dość, że można tutaj trafić fajne składy towarowe, to jeszcze ostatnio pasażerskie. No tylko się cieszyć, tylko fotografować i filmować. Mam nadzieję, że Państwu się te filmy będą tu stąd podobać. Miejscówkę sobie co nieco przygotowałem, bo zarośnięta była strasznie. Krzaczory wchodziły w kadr. Ile mogłem, to roślinności wykarczowałem, także mam nadzieję, że odbiór filmów będzie fajny. Zapraszam do subskrybowania kanału, do lajkowania, do komentarzy i do podawania go dalej. A teraz zapraszam na film.